Coraz mniej Włochów we Włoszech i mieszkańców samych Włoch. Tylko w ciągu 10 lat ubyło ich o prawie 2 miliony, a to wcale nie jest koniec i będzie tylko gorzej. A opowiem Wam o tym w przepięknych okolicznościach w Rio Maggiore, niewielkim miasteczku na północy Włoch, nad samiuśkim morzem. Te dane podaje nie byle kto, tylko włoski Urząd Statystyczny Istat, który sprawdził, ile było urodzeń, zgonów, jaka jest liczba stulatków i jaka jest liczba cudzoziemców, którzy każdego roku tutaj do słonecznej Italii przybywają. Obecnie liczba mieszkańców Włoch to ponad 58 milionów mieszkańców. To nadal jest dużo, to nadal jest bardzo istotny kraj gospodarczo, turystycznie i mógłbym wymieniać, jakie walory mają same Włochy. Oczywiście, ale żeby Włochy były Włochami, muszą mieć mieszkańców, bo to nie tylko te budynki, to nie tylko wspaniała atmosfera i dzieła sztuki. To przede wszystkim sami ludzie. A tych w ciągu 10 lat, od 2014 do 2024 roku ubyło o prawie 2 miliony. To tak, jakby z mapy zniknęło miasto wielkości Mediolanu. Mediolanu, które jest zaraz po Rzymie najważniejszym ośrodkiem ekonomicznym tego kraju. Zresztą w 2024 roku urodziło się najmniej dzieci od czasów zjednoczenia Włoch, od 1861 roku. To wynik katastrofalny. Urodziło się około 370 tysięcy dzieci. Kiedy mówimy o liczbie mieszkańców Włoch, nie mówimy o samych Włochach. Zwróćcie na to uwagę i będę to bardzo wyraźnie zaznaczał. Mówię o mieszkańcach Włoch, a nie o samych Włochach, bo udział cudzoziemców w społeczeństwie jest z roku na rok coraz większy. Obecnie jest ich około 5 milionów, co mówiąc o tym, że same Włochy mają 58 milionów mieszkańców, to jest już w granicach około 9% wszystkich tych, którzy mieszkają w tej zazwyczaj, choć dzisiaj jest pochmurnie, słonecznej Italii. Ten udział procentowy cudzoziemców jest z każdym rokiem coraz wyższy i to widać. Jestem we Włoszech zaledwie od kilku dni, przyjeżdżam tutaj co jakiś czas, uwielbiam ten kraj. Widzę, jak on się drastycznie zmienia w ciągu ostatnich lat, jak jest coraz więcej Azjatów, którzy przyjeżdżają tutaj, żeby porobić sobie piękne fotki. Kiedyś było ich dużo mniej, mówię tutaj zwłaszcza o Chińczykach, ale nie tylko to. Widzimy to doskonale w Polsce, że w niektórych zawodach przeważnie pracują albo jest znaczna reprezentacja Ukraińców, we wschodniej Polsce jest sporo Białorusinów, ale migrantów ogólnie w naszym kraju jest dużo. To tutaj widać to jeszcze wyraźniej. Widać, że cudzoziemców jest dużo więcej, tym bardziej w dużych miastach albo na obrzeżach tych miast. Parę dni temu byłem w Pizie. Piza ma w granicach 70 tysięcy mieszkańców. I o ile w centrum mieszkają Włosi, tak na obrzeżach już w zdecydowanej większości cudzoziemcy i to dotyczy wielu włoskich miast. I czy to jest tak, że tylko Włosi umierają, nikogo już tutaj więcej nie ma, oni nigdzie nie wyjeżdżają? Absolutnie nie. Włosi też emigrują, emigrują przede wszystkim za pracą.
Mieszkańców Włoch, którzy wyjechali w ubiegłym roku, było 190 tysięcy. To najwięcej od XIX wieku. Takiego eksodusu nie widzieliśmy tutaj też od dawna, co obrazuje, z jakimi problemami gospodarczymi ten wspaniały kraj musi się teraz mierzyć. Włochy starzeją się w niewyobrażalnym tempie. Co czwarty mieszkaniec, czyli 25% społeczeństwa, ma 65 lat i więcej. Mało tego, rekordowa jest liczba mieszkańców, którzy mają 100 lat i więcej. To obecnie 23,5 tysiąca osób.
Co, jeśli nie będzie nowych mieszkańców? Włochy czeka załamanie gospodarki, a to przecież trzecia największa gospodarka w strefie euro. Jest fatalnie, bo nie ma nowych rąk do pracy. Emerytury pochłaniają już ponad 15% produktu krajowego brutto. Za niecałe 20 lat będzie to już 17%. Obecny rząd rozpoczął kampanię promującą rodzicielstwo, chcąc osiągnąć wynik co najmniej pół miliona dzieci rocznie do 2033 roku. Do akcji włączył się nawet papież Franciszek, ale zanim ewentualni nowi Włosi, a tym samym przyszli pracownicy, wejdą na rynek pracy, minie około 20 lat. Stąd na teraz potrzebni są kolejni cudzoziemcy. I choć liczba migrantów wzrasta rok do roku, to wciąż za mało. Trzeba ich też jakoś zachęcić. Na przykład w prowincji Trydent leżącej na północy kraju można otrzymać nawet 100 tysięcy euro na zakup i remont domu. Trzeba jednak w nim zamieszkać lub go wynająć. Ponadto nowy właściciel ma obowiązek się zameldować. Jak bardzo źle jest w tej prowincji? Niektóre miejscowości straciły niemal wszystkich mieszkańców i to w zaledwie 10 lat. Słynne są już domy do kupienia za symboliczne 1 euro. W niewielkiej miejscowości Cammarata na Sycylii władze postanowiły pójść o krok dalej i oddać domy za darmo. Historyczne centrum błyskawicznie się wyludnia, a domy zaczęły popadać w ruinę. Dlatego zaczęto próbować ratunku, póki jeszcze stoją.
Nie wiem, jak będzie wyglądało to dalej, to jest bardzo mocno zastanawiające. Ja patrzę na to i obserwuję od mniej więcej około 10 lat, od kiedy tutaj przyjeżdżam. Fascynacja Włochami występuje u mnie od dawna, no ale czegoś takiego się nie spodziewałem. I tutaj w Rio Maggiore, miasteczko, które ma 1500 mieszkańców, widać to doskonale. Ono już jest tylko swoistym skansenem. Tutaj ludzie przyjeżdżają porobić sobie zdjęcia i wyjeżdżają. Sami Włosi niekoniecznie chcą tutaj mieszkać, chyba że mają jakieś związki rodzinne. Poza tym nie, wyjeżdżają. Wyjeżdżają nie tylko do innych miast we Włoszech, głównie na północ, bo na północy jeszcze jest praca, na południu jest z nią bardzo, bardzo średnio, ale wyjeżdżają też między innymi do Niemiec, szukając tam lepszego życia. A nam zawsze się wydawało, że to lepsze życie będzie tutaj, we Włoszech. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tej sytuacji. Dajcie znać w komentarzu, zostawcie po sobie lajka i zostańcie na dłużej, czyli poproszę Was o subskrypcję. A tymczasem, jak zawsze mówię na innych platformach społecznościowych, uszanowanko i do zobaczenia Te gołębie mi trochę przeszkadzają, ale trudno. Idę się jeszcze napawać tymi włoskimi klimatami, pocieszyć się tym, jak tutaj jest wciąż pięknie. Ciao, ragazzi!